Witam Państwa bardzo serdecznie. Wioletta Łechtańska-Błaszczak. Zaczynamy aktualności ratajskie. Zobaczmy, co przed nami w programie. Nowa uchwała reklamowa, nowy billboard. Wyładunki komisu uciążliwe dla kierowców. Bałagan na skwerze Milana Kwiatkowskiego. Zapraszam. Od 5 sierpnia obowiązują przepisy nowej uchwały krajobrazowej. Jeśli wojewoda jej nie unieważni, to urzędnicy i specjalny samochód będą sprawdzać, które reklamy w mieście są legalne, a które nie. Wątpliwość wzbudza ta, która powstała przy ulicy Milczańskiej. Widzą ją niby wszyscy, niektórzy jednak nie tylko jej treść, ale coś jeszcze. Wszyscy będą Cię widzieć. Napis na billboardzie ma zachęcać do zakupu powierzchni reklamowej. Dziś napis widzą zarówno osoby jadące estakadą i idące pod wiaduktem. W tym drugim przypadku widać jeszcze coś, że słupy reklamowe są trzy. Żeby były widoczne pod koniec lipca zostały tu wycięte krzewy i małe drzewka oraz rozjechane trawniki, które częściowo należą do miasta. Problem w tym, że o tych pracach nic nie wiedzieli urzędnicy.
Chcemy wyjaśnić tę sytuację, ale także jeśli będzie podstawa, to obciążyć za to zniszczenie, ewentualnie żądać też przywrócenia stanu pierwotnego, no bo z naszej strony jako miasta nie było zgody na to, żeby tak ciężki sprzęt tak wjechał i rozjechał po prostu tą zieleń. No ktoś to zniszczył.
Wycinka to jedno. Jeden z słupów, na których znajduje się billboard, na początku sierpnia został wyniesiony ponad 2 metry nad ziemię, po to by reklamę było widać z estakady katowickiej. Jednak i w tym przypadku nikt nie powiadomił urzędników o tym, że takie wzniesienie tu powstaje.
Nie chcę jeszcze przesądzać, czy to będzie samowola budowlana, czy inwestor pokaże nam jakiś dokument, który będzie potwierdzał legalność tego nośnika, ale w każdym bądź razie, jeżeli okaże się, że ta reklama jest nielegalna, że inwestor nie dopełnił formalności wynikających z przepisów prawa budowlanego, wtedy nałożymy obowiązek przede wszystkim przedstawienia nam dokumentu, który będzie świadczył o tym, który będzie zaświadczał, że ta reklama, która powstała samowolnie, jest zgodna z uchwałą reklamową.
5 sierpnia w życie weszła nowa uchwała krajobrazowa.
Najbardziej zależy na tym, żeby z przestrzeni wykluczyć nośniki największe, najbardziej ingerujące w przestrzeń miasta, które nie są ujęte w zapisy uchwały.
Po mieście ma jeździć także specjalny samochód wyposażony w kamery, który będzie kontrolował nielegalne reklamy.
Jest taki plan ze względu na to, że fotorejestracja jest najskuteczniejszym sposobem ewidencji reklam. I w pierwszym Etapie chcielibyśmy, żeby drogi powiatowe, krajowe, wojewódzkie, czyli te pasy drogowe były zinwentaryzowane.
W Wydziale Urbanistyki i Architektury powołano zespół, który bada zgodność reklam z nowym prawem. Może on nakładać dotkliwe kary finansowe na podmioty instalujące nośniki sprzeczne z przepisami.
Biorąc pod uwagę w tej chwili nośnik taki 18-metrowy, to jest około 10 tysięcy miesięcznie.
Dokument wszedł w życie 5 sierpnia, z kolei do 17 sierpnia wojewoda może go unieważnić. Mieszkańcy Rataj chcieliby odpoczywać w otoczeniu dobrze utrzymanej miejskiej zieleni, ale okazuje się, że nie wszędzie jest to możliwe. Na osiedlu Piastowskim zamiast parku mają śmietnik. Wraca sprawa skweru imienia Milana Kwiatkowskiego. Jak to możliwe, że panuje w nim nieustanny bałagan?
O, widzi pan, tu też pełno śmieci za ławką i w krzakach i gdzie tylko.
Tak wygląda skwer imienia Milana Kwiatkowskiego na osiedlu Piastowskim. Mieszkańcy skarżą się, że nie mogą nawet usiąść tu na ławce. Po raz pierwszy o sprawie mówiliśmy w zeszłym roku. Teraz skontaktowali się z nami pani Maria i pan Stefan, mieszkający w sąsiednim bloku. Oni mają już dość sytuacji, jaka tu panuje.
Że jest pełno śmieci przy śmietnikach, są nieopróżniane, po drodze powinny być posprzątane. No i wszystko leży, i butelki, i papiery, i wszystko. A najwięcej to potem roznoszą psy. Jak wychodzą na dwór, to szukają, drapią, rozgrzebują wiatr, to wszystko rozwiewa, no i przez to się tworzy bałagan.
Doszło do tego, że pan Stefan zaczął sprzątać sam.
Jak w takim bałaganie można siedzieć? No i wziąłem, posprzątałem, zaś tam posprzątałem, no ale teraz znowu jest bałagan.
Niebezpieczne jest, jak pijaki na ławkach śpią. W ogóle te dwie ławki to są niepotrzebne, bo tam nie można ani usiąść, ani odpocząć, bo stale są zajęte, no i różne elementy tu się zbierają. A kiedyś to było przyjemnie sobie posiedzieć w parku, a w tej chwili to już nie idzie.
Stan czystości w skwerze pogarsza się od kilku lat. Sytuację komplikuje fakt, że jest on podzielony na dwie części, miejską oraz prywatną. Czy miasto wywiązuje się ze sprzątania swojej części?
Działki miejskie tak naprawdę są sprzątane na bieżąco. Co 2 tygodnie pracownik Wydziału Gospodarki Nieruchomościami jeździ na tak zwaną inspekcję i w przypadku, kiedy nastaje taka sytuacja, że musi być teren posprzątany albo skoszona trawa, no to takie rzeczy się dzieją.
Ale co z częścią prywatną, za którą urzędnicy już nie odpowiadają? Sprawa trafiła już do Straży Miejskiej.
Przypomnieliśmy temu panu o jego obowiązkach wynikających z ustawy o utrzymaniu porządku i czystości. Tak więc to, że teren jest nieogrodzony, bo nie może być na dzisiaj ogrodzony, to nie oznacza, że on nie ma obowiązku sprzątania go. Ma ten obowiązek, jeżeli nie będzie się wywiązywał, Trudno, posypią się również i kary.
Jak to się stało, że część skweru jest prywatna? W 2012 roku zakończyło się tzw. postępowanie zwrotowe przed sądem. Na skutek wyroku ziemia wróciła do dawnych właścicieli, którzy w czasie komunizmu zostali wywłaszczeni pod budowę ratajskich osiedli. W lutym tego roku sprzedali oni grunty innej osobie. Co ciekawe, nowy właściciel prowadzi obecnie negocjacje z miastem. Chce, aby miasto kupiło od niego resztę skweru.
Podjęliśmy rozmowy z właścicielami tego terenu w zakresie jego nabycia na rzecz miasta Poznania, żeby rozszerzyć ten teren zielony zgodnie z tym, co teraz się aktualnie znajduje. Natomiast nie jestem w stanie powiedzieć, jaki będzie rezultat tych rozmów, ponieważ zaproponowane warunki cenowe przez miasto zgodnie z aktualnym jego przeznaczeniem tyle pod zieleń mogą nie zyskać ich po prostu akceptacji.
Cena za metr kwadratowy w tym miejscu waha się od 150 do 300 zł. Działka prywatna zajmuje powierzchnię 3618 m2. Cena może dochodzić więc nawet do 1 000 000 złotych. I tu pojawia się kolejne pytanie. Czy tym miejscem mogą interesować się deweloperzy i czy można tu coś wybudować?
Zgodnie z aktualnymi dokumentami planistycznymi teren nie może zostać zabudowany, nie może zostać ogrodzony.
Ale jak widać, może zostać zaśmiecony. Jak udało nam się dowiedzieć, prywatny właściciel rozważa likwidację ławek.
Normalnie ubikację sobie zrobili.
Ale chyba nie o to chodzi mieszkańcom osiedla Piastowskiego, którzy chcieliby choć na chwilę odpocząć w tym miejscu wśród zieleni w normalnych warunkach.
Ulica Kurlandzka jest jedną z najruchliwszych tras na Grzegorzu. Stanowi swego rodzaju tranzyt przez naszą dzielnicę. Nie należy się więc dziwić, że wszelkie trudności z przejazdem będą denerwowały kierowców. Jeden z nich nadesłał do nas zdjęcia.
Takie lawety utrudniają ruch na ulicy Kurlandzkiej. Na zdjęciach nadesłanych przez naszego widza widać pojazdy stojące przy komisie samochodowym, który znajduje się przy osiedlu Orła Białego. Mieszkaniec skarży się, że blokują one drogę. Do komisu na lawecie przywożone są samochody. Wyładunek tych aut, który odbywa się na ulicy Kurlandzkiej, zajmuje kilkadziesiąt minut. W tym czasie pas ruchu jest zablokowany, a samochody jadące wzdłuż ulicy Kurlandzkiej w stronę ulicy Obodrzyckiej muszą wykonywać niebezpieczny manewr wyprzedzania, gdyż miejsce to znajduje się na sporym łuku. Podczas wyładunku aut tworzą się niejednokrotnie korki. Trudność z przejechaniem ulicą mają też autobusy miejskie. Zaznaczam również, że kierowca auta z lawetą najczęściej nie ma założonej kamizelki odblaskowej, co w godzinach wieczornych utrudnia zauważenie kierowcy. Czy wyładunek aut w tym miejscu jest przeprowadzany w sposób zgodny z obowiązującymi przepisami?
Sprawdziliśmy, czy sprawą zajmowała się już policja, ale z informacji funkcjonariuszy wynika, że nigdy jeszcze nie otrzymali zgłoszenia w tej sprawie. Dlatego zadzwoniliśmy bezpośrednio do komisu z pytaniem, czy wyładunek aut można zorganizować inaczej.
Robione jest to jak najszybciej się tylko da.
Nikt nie chciał się wypowiedzieć dla nas przed kamerą, ale w rozmowie telefonicznej z pracownikiem firmy usłyszeliśmy, że wyładunek aut odbywa się zgodnie z prawem. Nie ma również możliwości zmiany organizacji wyładunku, ponieważ teren komisu jest zbyt mały, aby lawety mogły zawrócić. Dlatego cała operacja odbywa się na szosie. Informujemy, że tego typu przypadki należy zgłaszać na policję, najlepiej poprzez Krajową Mapę Zagrożeń Bezpieczeństwa. Jest ona monitorowana przez policję, a dodanie zgłoszenia trwa kilka sekund i jest anonimowe. Mapę można znaleźć na stronie internetowej policji w zakładce po prawej stronie.
Jeszcze nie słychać jadących tramwajów przy trasie Kórnickiej, bo trwają prace, ale wprowadzona już została historyczna zmiana w układzie drogowym na Łacinie. Kierowcy nie przejadą już od osiedla Lecha w stronę Malty ulicą Milczańską. Tory pokonają w innym miejscu. W poniedziałek 7 sierpnia zamknięto przejazd przez torowisko w ciągu ulicy Milczańskiej. Samochody nie wrócą tu nawet po zakończeniu przebudowy trasy Kórnickiej. Przejazd został zamknięty na stałe.
Ten na wysokości ulicy Milczańskiej już nie będzie dostępny dla samochodów, zgodnie też z zapisami planu miejscowego. Po zakończeniu inwestycji pozostanie tam wyłącznie przejście dla pieszych i przejazd dla rowerzystów.
W pierwszy dzień obowiązywania zmian wielu kierowców łamało przepisy, przejeżdżając na drugą stronę placem budowy. We wtorek drogowcy ograniczyli przejazd na dobre, stawiając barierki. Teraz kierowcy mogą korzystać z nowego przejazdu przez tory, wyznaczonego na nowym odcinku ulicy Pleszewskiej przy Centrum Handlowym Poznania.
Wykonawca uzyskał już zgodę nadzoru budowlanego na użytkowanie nowej drogi i w weekend udostępnił ją mieszkańcom. Możemy poruszać się więc przedłużeniem ulicy Pleszewskiej, które to połączyło ulicę Kaliską i Polankę z ulicą Warczygłowy. Tam powstał także przejazd przez torowisko tramwajowe. Zwracamy uwagę, że nie działa tam jeszcze sygnalizacja świetlna.
Zmiany są związane z przebudową torowiska na trasie Kórnickiej, która ma się zakończyć jesienią. Od końca lipca ta ulica na osiedlu Oświecenia jest jednokierunkowa. Jezdnia prowadzi od ulicy Śremskiej wzdłuż wieżowca o numerze 62. Aby wrócić do ulicy Śremskiej, należy teraz objechać blok dookoła. Zmianę w organizacji ruchu wprowadziło tu kierownictwo osiedla. Zmiana oznakowania wynika z dostosowania do tak zwanego projektu organizacji ruchu, który stworzyli specjaliści na zlecenie administracji. Projekty powstały w oparciu o ogólnopolskie przepisy o ruchu drogowym. Takie dokumenty posiadają wszystkie administracje. Już od kilku lat kierownicy wprowadzają zmiany w oznakowaniu na Ratajach, Chartowie i Żegrzu.
Ważna informacja dla wszystkich klientów Centrum Handlowego Poznania. W sierpniu zmienią się zasady korzystania z parkingu w galerii. Za miejsce postojowe trzeba będzie zapłacić. Od 21 sierpnia opłata za godzinę będzie wynosić 5 zł, ale pierwsze 3 godziny będą darmowe. Natomiast dla klientów kina Helios i użytkowników aplikacji Parking Poznania darmowe będą pierwsze 4 godziny. Parking będzie działał w systemie bezbiletowym, na wjazdach i wyjazdach pojawią się szlabany. Każda tablica rejestracyjna będzie skanowana. W parkingowych przedsionkach pojawią się automaty, w których będzie można opłacić parkowanie. Jeśli zajdzie potrzeba, to do dyspozycji klientów będą pracownicy obsługi parkingu, z którymi będzie można się skontaktować przez urządzenie głośno mówiące lub osobiście w biurze obsługi parkingu.
Wybór właściwego tornistra do szkoły to najważniejszy punkt podczas kompletowania szkolnej wyprawki, tak twierdzą specjaliści. Ruszyła akcja profilaktyczna. Badania z wykorzystaniem platformy biochemicznej wykonuje fizjoterapeutka w przychodni na osiedlu Bohaterów II wojny światowej.
Zeszyty pakujemy tutaj przed tymi dużymi książkami.
Oliwier we wrześniu idzie do pierwszej klasy. Wtedy w szkole dostanie książki, ale już ma tornister. Specjaliści sprawdzają, czy jest dla niego odpowiedni i ile powinien ważyć już spakowany oraz pokazują, jak prawidłowo włożyć do niego książki i zeszyty. W Wielkopolskim Centrum Medycyny Rodzinnej na osiedlu Bohaterów II wojny światowej ruszyła darmowa akcja dla uczniów.
Nasza akcja trwa przez cały sierpień, czyli rodzice mogą ze spokojem przygotować się do nowego roku szkolnego, mogą przyjść do nas już z własnym zakupionym plecakiem szkolnym, żeby zweryfikować, czy ten plecak tornister jest odpowiedni, lub też na podstawie naszych badań doradzimy, podpowiemy, jaki plecak będzie najodpowiedniejszy dla danego dziecka.
A wszystko dla zdrowia dzieci. Noszenie źle dobranego tornistra bowiem może mieć negatywny wpływ na rozwój, zwłaszcza najmłodszych uczniów.
Możemy wymieniać tak naprawdę szereg różnych negatywnych konsekwencji, począwszy od zwiększonego napięcia w obrębie obręczy barkowej, zaburzeń w obrębie kręgosłupa. Tutaj już mówimy o tych negatywnych konsekwencjach w przyszłości, czyli skoliozy, nieprawidłowe ustawienie obręczy biodrowej, ale również nieprawidłowe napięcie mięśni kończyn dolnych.
A także nieprawidłowy rozwój stóp i problemy z utrzymaniem równowagi. Najprostszym sposobem, aby uniknąć tych przykrych konsekwencji, jest dobranie prawidłowego tornistra.
Tornister szkolny dla dzieci, które rozpoczynają naukę, powinien być tym takim typowym tornistrem, czyli tutaj rekomendujemy, żeby to był usztywniany tornister. Powinien posiadać miękki, wyściełany tył, miękkie, wyściełane pasy, które będą zmniejszały obciążenie w obrębie obręczy barkowej. Dobrze, gdyby tornister taki posiadał również pas biodrowy, czy też pas, który można zapiąć na wysokości klatki piersiowej, dlatego że w tym momencie zmniejszamy wahania równowagi i zapewniamy większą stabilność. Zakładając taki plecak na plecy, zwracamy uwagę, żeby szczyt tego plecaka znajdował się na wysokości tutaj tego siódmego kręgu szyjnego. Warto zwrócić uwagę, w jaki sposób dzieci pakują plecaki, żeby te najcięższe książki, największe przedmioty były zlokalizowane najbliżej tułowia, czyli na samym z tyłu i dalej sukcesywnie pakujemy te mniejsze, lżejsze przedmioty.
Odpowiedni tornister to jedno, ale istotna jest jego zawartość.
Limity Światowych Organizacji Zdrowia wskazują, że masa plecaka szkolnego nie powinna przekraczać 10 lub 15% masy ciała. Są to, jak widzimy, wartości dosyć rozbieżne i chcemy zauważyć, czy dziecko siedmioletnie rzeczywiście jest już gotowe, żeby zakładać na plecy to 10% masy ciała lub też 15%.
Na badanie w Wielkopolskim Centrum Medycyny Rodzinnej można się zapisać, dzwoniąc pod numer telefonu 573 004 242.
W Lusowie się udało, że cały od 7 rano do wieczora kościół był otwarty, ludzie przychodzili.
Parafia na Starym Żegrzu ma nowego proboszcza. Wraz z końcem czerwca poprzedni, ksiądz Henryk Szymczak, odszedł na emeryturę. Teraz proboszczem oraz dziekanem całych Rataj jest już ksiądz Dariusz Madejczyk. Miał on już okazję poprowadzić pierwsze msze święte w nowym miejscu i zaczyna zapoznawać się z parafianami.
No, bardzo się cieszyłem pierwszą mszą świętą, ponieważ mimo to, że to był zwykły dzień, wtorek, kościół wypełnił się ludźmi, więc mogliśmy się spotkać w takim bardzo szerokim gronie, ławki były wypełnione, można było takie pierwsze słowo do nich skierować.
Ksiądz Dariusz Madejczyk urodził się w 1969 roku, pochodzi z Pniew. Święcenia kapłańskie otrzymał w 1994 roku. Pracę doktorską pisał w Rzymie na temat ewangelizacji w zglobalizowanym świecie. Były redaktor naczelny Przewodnika Katolickiego. Na Rataje trafił z Lusowa, gdzie również był proboszczem. Jak sam deklaruje, na Żegrzu czuje się dobrze.
Parafia jest żywa, że wiele się tu dzieje, jest wiele grup duszpasterskich, ale też wielu ludzi świeckich zaangażowanych w działalność tych grup. Takie mam doświadczenie poprzedniej parafii, że udało się zaangażować mnóstwo ludzi świeckich. Zwłaszcza byłem sam, więc wiele rzeczy było w ich rękach, żeby parafia mogła funkcjonować. No i cieszę się, że mogę jakby kontynuować to, co otrzymałem.
Pierwszym celem księdza Madejczyka będzie otwarcie bocznej kaplicy w kościele dla wszystkich parafian.
Takie mam swoje marzenie i pierwszą rzecz, którą chciałbym zrobić tak wspólnie z parafianami, to otworzyć kaplicę świętego Józefa na miejsce modlitwy, takie przy otwartych drzwiach, gdzie każdy będzie mógł wejść, zatrzymać się przy tabernakulum, pomodlić się, a może za kilka miesięcy nawet przy wystawionym Najświętszym Sakramencie. Myślę, że kościoły powinny być otwarte. Jest taka akcja francuska, która się nazywa Otwórzmy nasze kościoły i chciałbym, żeby ten kościół też był otwarty. Może nie ten duży, ale właśnie kaplica, którą mamy do dyspozycji na taką intymną modlitwę, na taki czas spotkania z Panem Bogiem w samotności dla tych, którzy tu przechodzą, a przecież do kościoła wszyscy mają blisko.
Zmiany w obiektach POSIR na Ratajach od 7 sierpnia. Nie skorzystamy z Orlika w oddziale Rataje nad Wartą, ale za to pogramy ze zniżką w kręgle.
Na oddziale Rataje na osiedlu Piastowskim systematycznie dokonujemy modernizacji różnych obiektów sportowych, które tutaj się nad Wartą znajdują. W tym roku w wakacje w sierpniu przyszedł czas na modernizację nawierzchni Orlika, która już była bardzo wysłużona. 13 lat temu dokładnie ten Orlik otwarto, no i po tych 13 latach wiadomo, że trzeba było już tę nawierzchnię wymienić. Do końca sierpnia wymienimy sztuczną trawę, pojawią się nowe bramki i być może jeszcze przed rozpoczęciem roku szkolnego wszyscy, którzy tutaj spędzali wolny czas, trenowali, grali w piłkę, będą mogli wrócić na to boisko, a już na pewno we wrześniu będzie ono otwarte dla wszystkich chętnych.
Ci, którzy teraz nie poćwiczą na Orliku, mogą iść na bowling.
Mogą iść na bowling, tym bardziej, że w niedzielę do końca wakacji uruchomiliśmy wspólnie z OK Poznań promocję. Wszyscy posiadacze karty OK Poznań, a więc te osoby, które odprowadzają podatki w Poznaniu i wyrobiły sobie tę kartę, mogą ze specjalnym bonusem w niedzielę rezerwować tor i tą rezerwację zrobić ze zniżką.
Od 7 sierpnia można już także korzystać z basenu Rataje na osiedlu Piastowskim. Zakończyła się tam już przerwa technologiczna. I tu też promocja. Mieszkańcy Poznania z kartą OK Poznań popływają do 10 razy w ramach specjalnego karnetu za złotówkę. Szczegóły na stronie POSIR-u. Uwaga, zmiana daty poznańskiego maratonu. Nie odbędzie się on 15 października, czyli w dniu ogłoszonych przez prezydenta wyborów parlamentarnych, a tydzień później, 22 października. Organizator przesuwa bieg, mając na uwadze zmiany w organizacji ruchu powodowane przez tak dużą imprezę i ewentualne utrudnienia w dotarciu do poszczególnych lokali wyborczych. Do 4 października zawodnicy mogą bezpłatnie przepisywać swój pakiet startowy na inną osobę. Maraton przebiegnie także przez naszą dzielnicę.
Już w sobotę 12 sierpnia odbędzie się piknik Dni Pary, czyli święto parowozów z wieloma atrakcjami w programie. Piknik odbędzie się nad Jeziorem Maltańskim przy ulicy Świętojańskiej 2. Każdy, kto pojawi się wtedy na miejscu, będzie miał okazję przejechać się stuletnim parowozem Borsig. W programie również zwiedzanie zabytkowych wagonów i spotkanie z maszynistami, przejazdy 40-metrową minikolejką dla dzieci, stoiska z makietami kolejowymi oraz inne atrakcje. Każdy będzie mógł również wziąć udział w zbiórce na rzecz bezdomnych psów i kotów. Początek pikniku o godzinie 12, a o godzinie 18 odbędzie się koncert saksofonisty Jana Adamczewskiego. Wstęp wolny.
I drodzy Państwo, to już wszystko w tym wydaniu Aktualności Ratajskich. Kolejne 24 sierpnia, jak zwykle w czwartek o godzinie 16:30. Życzę przyjemności i do zobaczenia.